Co ty robisz? Co ty robisz? W tym momencie idziesz na karę.
Ale za co, tatusiu?
O kuźwa, już ty wiesz za co ty. Przecież ty masz już 5 lat, zachowujesz się, jakbyś nie miał mózgu.
Przepraszam, tatusiu.
O kuźwa, przepraszam, tatusiu, ty. Aj, ty zobaczysz, ty. Przyjdzie matka, to zobaczysz.
Mogę już zejść?
Będziesz tam siedział przez 10 minut.
Dobrze, tatusiu. I się kuźwa nabawiłem. 10 minut kary. Przecież ja nawet nie wiem, ile to jest 10 minut. Nie wiem, tyle, może tyle, nie wiem. A to pewnie dlatego, bo nie mam mózgu. Wzięła mnie mamusia bez mózgu, urodziła się, teraz taki jestem wyjątkowy. A może będę sportowcem, bo bez mózgu lżejszy, szybszy. <laughs> 10 minut. 10 minut. A jak już 10 minut minęło i o mnie zapomnieli? Idę sprawdzić.
10 minut.
Czyli mam czas.
Ile razy mam powtarzać?
<laughs> Nie wiem, raz, dwa, pierdyliard, no. Nie znam się na liczbach. Kuźwa, no. Przecież ja nawet nie wiem, za co mam karę. No, wylewam sobie spokojnie mleko w kuchni na podłogę. No, kałuża mleka, no na pół kuchni, a tatuś krzyczy, co ty robisz? Co ty robisz? Jak to co robię? Wylewam mleko, ślepy jesteś? Ja mam wrażenie, że dorośli mają problem ze wzrokiem. Co bym nie zrobił, zawsze słyszę, co ty robisz? Zbiłem żerandol, no huk taki, co ty robisz? Dłubię w nosie, no koza to ledwo przez dziurę mi przechodzi, co ty robisz? Jak ostatnio sam się umyłem, ubrałem i posprzątałem w pokoju, nagle cisza. Wszyscy wszystko widzą, cud!
Kuźwa, no cała podłoga mleka.
O, w końcu zauważył.
I <laughs> cała podłoga. I wybij sobie z głowy słodycze.
Wybij sobie z głowy te ich śmieszne zakazy słodyczy. Na szczęście jest babcia Halinka. Mój sprawdzony dealer. Masz w nosie lizaczka. Tylko proszę się, nie mów nic rodzicom, bo babcia będzie miała przypał. Babciu.
Jakie co jest dobre? Jakie co jest dobre? Babcie są najlepsze, babcie są najlepsze. Dlaczego babcie nie mają dzieci? No przecież gdyby babcia mnie urodziła, to miałbym wszystko, co bym chciał. I rodzicom bym nie przeszkadzał. Ale czekaj, Krzysiu, stój. Przecież gdyby babcia mnie urodziła, to ja byłbym swoim ojcem. A gdybym był swoim ojcem, to wtedy moja babcia byłaby moją teściową. Bo już tak kolorowo by nie było. Ciekawe, już minęło z tych 10 minut. Pewnie ze 3 godziny jak nic. No co ci dorośli mają z tym zegarkiem? Oni się non-stop śpieszą, a nigdy nie mają czasu. <laughs> Najbardziej z rana lubię z rodzicami zabawę wy. Przez ciebie, gówniarzu, spóźnimy się do pracy. Mamusia zakłada mi spodnie, a ja cyk nie w tą nogawkę. Mama się odwraca, a ja już biegam po całym domu z śrudakiem na wierzchu. Blablabla. Mama mnie łapie. Na siłę zapina mi spodnie, a ja: mamo, siku mi się chce. I to jest hasło, na które każdy rodzic blednie. Normalnie to hasło anuluje wszelkie zakazy. Szczególnie zimą w kombinezonie. Mówią, że podobno na autostradzie nie wolno się zatrzymywać. <laughs> Warszawa, Łódź 6 razy. Czekam tylko, aż tatuś minie stację. Mamo, siku mi się chce. No to nie mogłem 100 metrów wcześniej powiedzieć, tatuś stację mijał. Wtedy mi się nie chciało. To ci mówiłem, nie pij tyle, bo będziesz sikać. No i tylko moja mama wie, że jak się pije, to się potem sika. Ona jest wróżką. I te ich porównania. Zobacz, Krzysiu, zobacz. A Zosia już zjadła, a ty? Co mnie obchodzi Zosia? Była głodna, to co zjadła. A jak ja mówię, mamusiu, nie pójdę jeszcze spać. Zobacz, Zosia jeszcze nie śpi, ale ty nie jesteś Zosia. Będziesz mądry? Ja jeszcze mózgu nie mam. Mamusiu, jeszcze chwilkę, proszę. No ale zobacz, Krzysiu, w telewizji rybka mini mini już śpi. Mama, ale ja nie jestem rybka. I to już nie działa. A wy co będziecie robić z tatusiem? I nagle mama taka czerwona się zrobiła, jak ta rybka. Patrzę na tatusia, tatuś...
My tutaj sobie z tatusiem... Przestań się śmiać! Głupi jesteś! Czarek, przestań! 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 My tutaj z tatusiem po prostu <laughs> będziemy patrzeć, czy rybka mini mini śpi. Okej, idę spać. Wstaję sobie elegancko wyspany. 4:00 rano. Mamo! Mamo! Ojej, Krzysiu, co się drzesz? No. Idź spać, zmęczeni jesteśmy. Ojej, to trzeba było się całej nocy na rybkę nie gapić. Tatusiu, do łóżka, smarkaczu. Ale tato, siedź cicho, bo przyjdzie Zdzicho. I się kuźwa zamknąłem, nie znam Zdzicho. A jak mi przyjdzie klocki podpieprzy? Nagle nie wytrzymałem. Tatusiu, do łóżka. I tutaj tatuś wytacza najcięższe działa. Gówniarzu, albo w tym momencie idziesz spać, albo liczę do 3. Nie, proszę, tylko nie do 3, nie. Raz. I tu na razie spokojnie mówi, nic się nie dzieje. Dwa. I tu nie ukrywam, że serduszko zaczęło mi troszeczkę szybciej bić. I ostatnie moje słowo, nie powtórzę go na nowo. Pas, pas, dobra, idę spać, tatusiu. Kuźwa. Ciekawe, co jest po trójce. Pewnie przychodzi Zdzichu. Oni po prostu mają jakiś problem ze snem. Mi się wydaje, że rodzice w nocy nie gapią się na rybkę. Oni robią coś innego. Chodźcie bliżej, to wam wszystko powiem, wszystko wam opowiem. No chodźcie bliżej, podejdźcie coś do mnie, podejdźcie, proszę, no. No nie, <laughs> tylko podejdź do mnie po prostu. Oni robią podkop. Też się zdziwiłem. Przysięgam wam, podkop. O co róż w nocy słyszę. Głębiej. Mocniej.
Dawaj, dawaj, no. Ej, stara zmiana, teraz ja na górze. Wiem, następnym razem jak tu usłyszę, wezmę łopatkę i pomogę. Się ucieszył. Ale nuda, no. Dobra, czas kończyć tę karę. Tatuś! Tatuś!
Co chcesz?
Siku mi się chce!
No to szybciutko, szybciutko, koniec kary.
Dobra, dobra, tata, to jest właśnie ta moja podstawówka.
Nie, Mariusz, Mariusz, tu znam każdy kąt. Człowieku, w końcu ja tu spędziłem 12 lat.
Ty, słuchaj, no ta zauza z Polaka się na mnie uwzięła i chce mnie owalić.
Tak.
Weź byś coś zrobił.
Spokojnie, Mariusz, spokojna głowa. No. Już ja to załatwię.
No.
Dawaj ją. Gdzie ona jest? Ja z nią porozmawiam. O matko, jak to tam wejść? Ty.
Dzień dobry, pani profesor.
Czego chcesz, Gałkiewicz? A pan to kto?
Dzień dobry. Ja jestem tatą Mariusza. To znaczy ojcem Gałkiewicza. I mam do pani ogromną prośbę, żeby pani go jeszcze raz przepytała. To nie jest głupi chłopak. No, wiadomo, że on z polskiego to jest głupi jak osioł z pokładu Idy. Ale naprawdę on po prostu za dużo czasu jako dziecko spędzał z matką, z babką, z prababką, z prababką. Po prostu kumulacja głupoty jak w totku.
Ale dom z tradycjami.
Tak, tak, ale nasz dom jest z tradycjami. Zawsze u nas na honorowym miejscu leżało piękne wydanie pana Mateusza. Także zaczyn jest, wystarczy go wydestylować.
To nie ma sensu, to skończony osioł.
Targuje się hiena. Proszę bardzo, to dla pani kawa mokka. Nie wiem, czy pani lubi. Przepraszam, że zaczęta, ale już tak w ostatniej chwili pomyślałem, wychodząc z domu, nie było czasu na nic innego.
Dobrze. Gałkiewicz, twój ojciec nawiązał przed chwilą do bardzo znanego opowiadania Gustawa Morcinka.
Marcinka!
Morcinka!
Skup się, Moriusz.
Z tym, że w tym opowiadaniu, Gałkiewicz, występuje nie osioł z pokładu Idy, tylko koń Gałkiewicz.
Koń baranie głupi! Oczywiście, bardzo panią przepraszam, po prostu osioł mi się myli z koniem, tak jak Jasnorzewska z Pawlikowską.
Jak się ten koń nazywa, Gałkiewicz?
On się nazywa Nasza Szkapa.
Nasza szkapa to Konopnicka, Gałkiewicz.
Co baby wyprawiają z tą dietą, no?
Gałkiewicz, kto napisał Treny?
No, skup się. Chociaż jedną trenę to napisał.
A może jakaś taka mała podpowiedź?
Tak. Pani mu podpowie, on się tak czasem zacina, ale jak ruszy, to idzie jak krowa za jabłkiem.
I ja...
Pani?
Jan...
Janda!
Całym zdaniem ośle!
Janda Krystyna to napisała.
Janko!
Muzykant!
Niech pan mu powie kto, bo mnie szlag trafi za chwilę. Ja nie mam do niego siły już!
To znaczy, ja mam do niego jeszcze mniej siły niż pani. Więc może jednak pani.
Jan Kochanowski, Gałkiewicz!
Oczywiście. Ale wiedział, że Janko, tylko zapomniał, że Chanowski. Ja bym mu zaliczył, ja bym mu
Gałkiewicz, kto to był Jan i Cecylia?
No, co tak milczysz jak grób?
No, że ojciec ci nawet podpowiada, no.
Ja?
Grób Jana i Cecylii. Gałkiewicz, kto to był Jan i Cecylia?
Trupy?
Gałkiewicz, powiedz mi przynajmniej, nad jaką rzeką rozgrywa się akcja powieści Elizy Orzeszkowej, Gałkiewicz?
A jakaś podpowiedź?
Nie!
Nie, to nie. Nie wiem.
Niemen, Gałkiewicz!
A ty jak powiedziałeś?
Nie wiem.
To prawie to samo.
No.
Niemen, nie wiem.
Może jakiś dopływ?
Gałkiewicz, masz ostatnią szansę, Gałkiewicz. Dlaczego w wierszach wielkiego wieszcza Juliusza Słowackiego mieszka nieśmiertelne piękno, które zachwyt wzbudza, Gałkiewicz?
No ale mnie nic nie zachwyca, no nic mnie wzbudza.
Jak nie wzbudza Gałkiewiczowi, jak ja powiedziałam 1000 razy Gałkiewiczowi, że ma go wzbudzać i wzruszać Gałkiewicz i Słowacki go wzrusza i zachwyca.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, ale pani miała go pytać z polskiego, nie ze słowackiego. Trzymajmy się jakichś zasad.
Ale... No pani profesor, no przecież to nikogo nie zachwyca, no wszystkich nudzi.
Gałkiewicz, ja mam męża i dziecko, Gałkiewicz. Ty się ulituj nade mną i nad dziecięciem. Duch rycerza powstał z lodu.
Tak.
Winkelried dzidy wrogów zebrał i w pierś włożył. Polska Winkelriedem narodu!
No tak, tak, tak.
Gałkiewicz!
Wzbudza, tak, wzbudza i zachwyca, ale Już, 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 tak, to dobrze, już, już będzie, wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze.
Wzbudza!
Wzbudza i zachwyca, tak.
Zachwyca, wzbudza!
Ale wieszczem był Gałkiewicz, powtórz!
Wieszczem był, wieszczem!
Wieszczem był, wieszczył!
Jeszcze raz, razem!
Wieszczem
Wieszczem był,
Jeszcze!
był, wieszczem!
wieszczył, wieszczył, bo był wieszczem.
Warunkowo zaliczam.
Tak.
Ale ostrzegam pana, że pana syn będzie miał ogromny problem z promocją do następnej klasy.
Promocja to pół biedy. Aby zdał!